Na początek w teleskopie o walce i nadziei, walce o życie dziesięcioletniego Dominika. Życie rodziny to chwile wzlotów i upadków, kiedy wygrywa choroba. Teraz wszyscy walczą, żeby nie stracić resztek nadziei, bo dawca szpiku wycofał się. Dominik znów czeka. Dlaczego coraz częściej ktoś, kto daje nadzieję, ucieka? Urszula Łaszyńska.
6 sierpnia, ponad miesiąc temu, była nadzieja i były uśmiechy na twarzy Dominika i jego rodziców.
Jest dawca z Niemiec.
Kamień serca, nie?
Oboje jednak mówili, byle tylko dawca się nie wycofał, bo wiedzieli, że ma do tego prawo na każdym etapie.
Co innego, jak nie było tego dawcy, no po prostu nie było, czekaliśmy, a tutaj wiemy, że gdzieś jest ta osoba, może nam pomóc, ale chciała nam pomóc i raptem z jakichś tam przyczyn zrezygnowała, nie?
To dlatego Dominik znów jest na oddziale onkologii i znów przyjmuje chemię. I tak co 3 tygodnie, dopóki nie dojdzie do przeszczepu. Codziennie tak przychodzisz?
No.
I ile czasu tutaj siedzisz?
Godzinka.
Dominik choruje na neuroblastomię, złośliwy nowotwór układu nerwowego. Ma przerzuty do kości, szpiku, opon mózgowych i węzłów chłonnych. Od marca dostaje chemię, która wycisza raka i przygotowuje go do bardzo silnego leczenia, które zniszczy szpik, dlatego potrzebny jest przeszczep. Dzisiaj być może byłby już po nim, gdyby nie informacja z Niemiec.
Staramy się myśleć optymistycznie i wiemy, że będzie dobrze.
W ostatnim czasie wyjątkowo często zdarza się, że dawcy rezygnują, kiedy już wiedzą, że mogą pomagać. Lekarze z jedynej w Wielkopolsce dziecięcej kliniki onkologicznej załamują ręce. Nie mogą nic zrobić, nie mogą ratować dzieci przez nieodpowiedzialne osoby. Główny winowajca lęk i niedoinformowanie dawców.
Jeżeli będzie naprawdę wiedział przed tym, nim się zarejestruje, na czym to wszystko polega, co go czeka, że to nie jest tak hop siup i że wycofanie się z tego rejestru to może oznaczać dla chorego śmierć, to on nie podejmie takiej decyzji.
A tego nie da się załatwić na odległość przez internet czy przez telefon. Potrzebne są spotkania i uświadamianie. W Polsce zarejestrowanych jest 400 tysięcy potencjalnych dawców. Dla porównania w Niemczech 4 miliony. Zazwyczaj dawcę udaje się ustalić szybko, bo w kilka miesięcy. Elżbieta Żurek była pierwszym dawcą w Polsce dla biorcy z Europy Zachodniej. Ma bardzo radykalny stosunek do tych, którzy się wycofują bez poważnych powodów.
Dla mnie to jest morderstwo. Bo jeśli ktoś się decyduje, ma skończone 18 lat albo za wcześnie, nie wiem, może ta młodzież jest niedojrzała, ale nie sądzę.
Podkreśla, że zrobiłaby to jeszcze raz bez zastanowienia, tak samo jak Katarzyna Briggs. Oddała szpik w czerwcu. Obie kobiety ze szpitala wyszły następnego dnia, od razu wróciły do pracy i normalnych obowiązków. Na pytanie, czy zrobiłyby to ponownie, odpowiedź jest tylko jedna.
Zdawałam sobie sprawę, że to będzie i kosztowało mnie trochę czasu i różnych wyrzeczeń, także zdecydowanie bym to zrobiła.
Czym kierują się osoby, które się wycofują? Powodów jest wiele, mówią psycholodzy, od osobistych po zdrowotne.
W grę wchodzi też lęk i strach, ale to żaden strach w porównaniu z tym, co czują chorzy i ich rodziny.
Ogromny żal, rozczarowanie, bo jakaś nadzieja, która została pobudzona, no zostaje jakby odebrana.
Lekarze wznowili poszukiwania dawcy dla Dominika. Jak podkreślają rodzice, mają siłę, żeby walczyć dalej. Nadzieja umiera ostatnia. I ty możesz uratować komuś życie. To słowa z deklaracji potencjalnego dawcy szpiku kostnego. Te słowa to motywacja, ale przede wszystkim to odpowiedzialność. Wielka odpowiedzialność za czyjeś życie. Wycofując się, odbiera się chorym i tak już resztki nadziei. Urszula Łaszyńska, Teleskop.
Ten temat także w wywiadzie Teleskopu. Gośćmi Anny Ciamciak będą Dorota Raczkiewicz z drużyny Szpiku i Katarzyna Brix, dawca szpiku. Gorąco polecam.